Dzień dobry, jestem z reklamacją mojej diety pudełkowej. Diety pudełkowej? Spokojnie. Jestem normalnym klientem, wiem, że nie macie cateringu. Chcę zareklamować wasz produkt. A co jest nie tak? Jestem na diecie wysokobiałkowej. Tuńczyk, jaja. Zrobiłam sobie taką kanapkę i wszyscy mówią mi, że ona śmierdzi. Wie pani, ryba i jajko zawsze daje taki specyficzny zapach. No niech się pani sztachnie. Naprawdę nie trzeba. Ja wiem, o co chodzi. Zapewniam, że to jest naturalny zapach tych produktów. Ale tu cuchnie jajem i rybą. Może dlatego, że to jest kanapka z jajkiem i rybą. Ostatnio byłam z kolegą na lunchu w restauracji. Wyciągnęłam tego swojego śmierdziucha, no przecież nie będę przepłacać, jak mam swoje pudełka. I kelnerka tak się na mnie patrzyła. Proszę mi to wymienić na coś bezwonnego. Nie przyjmę nadgryzionej kanapki, na jakiej podstawie? Nie, nie, bez podstawy. Sama kanapka, pudełko zabieram. Na przyszłość polecam bułkę z serem. Serem nie, ksiądz mnie kiedyś z kościoła wyrzucił. Ciężki dzień. Dodatkowo te wasze kłamstewka. A co ma pani na myśli? Jestem normalnym klientem i czytam etykiety. Zalałam jak trzeba i w pracy miałam Saigon jak nigdy, a miała być słodka chwila. Deadline, masę telefonów, maili, szef był na mnie wściekły, a dodatkowo u syna na zebraniu wybrali mnie na przewodniczącą trójki klasowej. Pani da mi jakiś zamiennik, coś, co sprawi, że moje chwile naprawdę będą słodkie. To jest chyba jakiś program Ukryta Kamera, prawda? Aplikowałam 3 razy dziennie. Kiedy sytuacja nie uległa poprawie, jedną saszetkę na godzinę. Nawet przez chwilę atmosfera w pracy się nie poprawiła. Wie pani, ile ja tego kupiłam? Należy mi się chyba jakaś rekompensata finansowa. Równowartość kilku rent. Rent? Nad wejściem do waszego sklepu na górze jest wielki napis rent. Tych rent właśnie się domagam. Rent to po angielsku do wynajęcia. Najemca nad nami chce wynająć powierzchnię. Zemdlałam. Zemdlałam.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Jest 23:30, właśnie zamykamy. Myśli pani, że ja o tej porze na zakupy? <laughs> Ja jestem normalnym klientem. Ja o tej porze, bo wymówiłam swoje mieszkanie. Czynsz nam podnieśli, prąd jest bardzo drogi. Od poniedziałku do piątku będę spać tutaj, a na weekendy do rodziców pojadę. Sklep w nocy stoi pusty. Tyle miejsca się marnuje, przecież to jest grzech! Pani jutro otwiera? To by mnie od razu obudziła, bo do roboty mam na 7:30. Przepraszam, ale naprawdę ja już zamykam. Chcę iść do domu. No tak, pani w miękkim łóżku, a ja na paleciaku będę musiała spać. Proszę pani, nie będzie pani spała na żadnych paletach w sklepie. Spokojnie, nie wymagam fotela kierownika. Ja mam swój śpiwór, będzie mi wygodnie. Nie ma mowy o przespaniu nocy w sklepie. Lodówki głośno chodzą. No właśnie tak słyszę, ale spokojnie, ja mam twardy sen. Proszę się mną w ogóle nie przejmować. I obiecuję, na dział z procentami nawet nie spojrzę. Mam swoje w plecaku.
Zresztą kamery macie, to zobaczycie, że ja porządny człowiek jestem. Słabo mi wody. A propos wody, to macie szczęście, że pracuję na basenie, bo myć będę się we własnym zakresie. Ale mamy szczęście. No, koniec balu, panno Lalu. Podobno się pani śpieszyło. Ostatni gasi światło! <laughs> Ja pani zaraz zgaszę światło.
Święta, święta, to i więcej jajek schodzi. To prawda. Przed zapłatą chciałam jeszcze zobaczyć ten wybieg. Słucham? Chciałam zobaczyć, w jakich warunkach hodowane są kury. Jakie kury? Wasze. Gdyby to był jednak wolny wybieg, to one by gdzieś tutaj, o, chodziły, prawda? Czuję, że one są jednak klatkowe. Wykluczam, że klatki są u was w socjalu. Bardziej stawiałabym na magazyn. Kłamstwo ma krótkie nóżki. Możecie się od razu przyznać, gdzie je przetrzymujecie. Gdzie one niby miałyby oddychać tym ekologicznym powietrzem, a tutaj same blokowiska, zero zielonej trawki. Proszę pani, jajka przyjeżdżają do nas z hurtowni. Z nadmorza chyba też nie są, bo nie szumi. Ja zaraz jajko zniosę, klienci czekają, jest duża kolejka. Jeśli będzie coś nie tak, zareklamuję. Po świętach. Nie dam się zrobić w jajo. Nie no, jaja jak balony. To chyba słabe te urodziny pani miała, jak były takie malutkie balony. A, i nazwisko pani, proszę, żebym wiedziała, do kogo reklamować. Kowalska. Na zwiady przyszłam obczaić promocję, a po zakupy autem przyjedzie mój mąż, żeby pani to mogła. Lista zakupów dla męża, rozumiem. To jest mapa. Mój Staszek jest gapowaty, wszystko mu musiałam dokładnie rozrysować. Mówiłam, żeby się do pani po tą mapę zgłosił. Dobrze, przekażę. Ukryłam w sklepie białą kiełbasę z promocji. Ta mapa ma mu pomóc ją odnaleźć. Wszystko schowałam. Zostawiłam jedną paczuszkę dla jakiejś biednej duszyczki. Ludzie te kiełbasy wykupują jak wściekłe. Pani się odsunie, to jeszcze strzałki kredą dla Staszka zrobię. To nie jest dobry pomysł. Ma pani rację. Strzałki mogą zwabić wroga do skarbu. Pani pochowała kiełbasę po całym sklepie, tą wielkanocną. Kabanosy pod Wawelską zostawiłam w spokoju. Kieruj się na południe. To przy pieczywie. Ciepło, ciepło! Kiełbasa musi natychmiast trafić do lodówki. Dobrze, zaniosę. Tylko proszę mi nakleić karteczkę sprzedano na mojej kiełbasie. Nie mogę robić takich rzeczy. Rezerwacja. Nie ma takiej opcji. Staszek? Wdrażamy plan B. Widzimy się w Lidlu. Cieszymy się bardzo, że pani nas odwiedziła. Dziękuję za zaproszenie. Ja pani krzesła nie szykowałam, bo pani ciągle na kasie. Dobrze pani zrobi, jak pani postoi. Staszku, wprowadź artykuły. Prawie wszystko u was kupne, więc pani pewnie nie spróbuje. Pewnie się wszystko pani przejadło. Włączcie telewizor. Coś tematycznego, nie wiem, Biedronka i Czarny Kot. Wjeżdża Kajmakowiec z Lidla. Niech pani teraz zamknie oczy. Na zajączka wypuściliście Kinder Joye z Harrym Potterem. I teraz wszyscy szukają. Pani przy święcie zdradzi, jakie promocje będą od wtorku. Dla pani to żadne święto. Teraz każdą niedzielę macie wolną.
Herbatę nie zaproponuję, bo kupuję, jak jest na promocji. A że nie było promocji, to może pani sobie podziękować. Stasiu, polej kielicha. Konieczne zatwierdzenie. W strefie pakowania jest artykuł, który nie powinien się tam znaleźć. Mogę skorzystać z toalety? Teraz idzie Staszek, potem ciocia Gienia. Pani do kolei to przyzwyczajona. Fajnie się gada, ale zaraz przychodzi druga zmiana. Brat z bratową. Ja już pójdę. Może coś pani jednak na wynos dam? Reklamówkę doliczyć? Do widzenia. Poszła. Chowamy to, dawaj zielony obrus. Zaraz przychodzi ten gość z Żabki.
Jeśli spotkałeś mnie w swoim DC, znaczy, że karty mają ci coś do przekazania. Tasuję 10. 10 oznacza promocję 10 plus 10. Zwiastuje to chciwość, pazerność i chytrość. Uważaj. Czarne serce, serce złamane, zdradzone. Oznacza to, że obok twojego miejsca zamieszkania buduje się nowy dyskont. Oznacza to konkurencję, wroga, szatana. Szóstka dzwonek wróży ci sześciu klientów przed tobą do kasy. Na cholerę zrobiliśmy kasy samoobsługowe. Jak promocję mamy, to z pewnością ci je damy. Dwójka. Problemy fizjologiczne w sklepie. Nie możemy dać ci skorzystać z toalety sklepowej. Także zadbaj o swoje potrzeby fizjologiczne przed przyjściem. As. As zwykle jest w rękawie. Może to wróżyć, że będziesz chciał coś ukraść ze sklepu, wsadzić pod rękaw, wyjść niepostrzeżenie. Kończy mi się 15-minutowa przerwa.
Nie za dobrze wam? Tyle wolnego w tę majówkę? Dzień dobry. Dobrze, że z paragonem 14 dni na zwrot, bo by oddać tego nie było kiedy. A słucham, co pani by chciała zwrócić? Tu mam wszystko w kocu, żeby się nie rozmroziło. Jeżeli chce pani zwrócić lody, to uprzedzam, że to niemożliwe. Proszę pani, jakie lody? Ja jestem normalnym klientem. Szwagry przyjechały ze Śląska i tyle żarcia nawieźli, że swoje muszę w całości prawie zwrócić. O, krewetki były do 3 maja, pierwszego wsadziłam do lodówki, to pani zmieni datę i 2 dni po rozmrożeniu jeszcze pani komuś może sprzedać. Chleby, bułki, jak pani rozmrozi, będą jak świeże. Szwagry inną zagrychę przywiozły. Kto by w majówkę o chlebie siedział? No i węgiel na grilla. Trochę mi się wysypał, to pani połowę kasy zwróci. Ja zapomniałam, że mój stary kupił nowy grill, gazowy, w Leroy Merlin. Sushi też zmroziłam. Chciałam się popisać przed szwagrami, a to Ślązaki wyśmiały mnie, oni przecież mięcho wolą. Pani już tego nie wystawia. Ma pani rację, to wszystko musi siedzieć w izolacji. Obawiam się, że ktoś inny nadaje się do izolacji. Proszę mnie obsłużyć bez kolejki. Jest pani w ciąży? Byłam 10 lat temu. No szybciutko, szybciutko, bo bardzo mi się śpieszy. Musi pani spytać klientów przed panią. Albo proszę skorzystać z samoobsługowej kasy. Tam nie można gotówką płacić. Chcę zapłacić z koperty komunijnej mojego syna. Dobrze, że chrzestny dał mu wcześniej prezent. To jeszcze zakupy zdążyłam zrobić. Syn ma komunię za 20 minut. Czeka z mężem w aucie. Jeszcze do wulkanizatora musimy jechać opony zmienić. Zgodzą się państwo przepuścić tę panią. Jeśli mnie nie przepuścicie, to przez was mój syn spóźni się na uroczystość w kościele. Alko dokupuję. Ksiądz nie kazał, ale przeleję do małych buteleczek po wodzie, to dzieciarnia się nie skapnie.
Taką pizzerinkę jeszcze młodemu kupiłam. Pani da jakąś foliówkę, żeby on tej alby nie wyświnił. A to się pani awanturuje. Widać, że dzieci nie ma. Serce matki to by zrozumiało. Stop! W aucie mam kartę, moja Biedronka. Nie ruszać tu nic, zaraz wracam. Przepraszam państwa. Jestem. Nabijać szybko i płacę. 278 zł 30 groszy. Pan coś opuści. Raz w życiu dzieciak komunię ma. Ale ja tutaj tylko kasuję. Ma pani szczęście, że u spowiedzi byłam, bo nie byłabym taka miła. Policzymy się po białym tygodniu. Spaliła mi pani rodzinę. Dzień dobry. Po kosmetyki do drogerii chodzę, ale zaufałam wam tym razem i kupiłam krem do opalania. Co poszło nie tak? Kupiłam to u was na promocji. Polecieliśmy z rodziną do Egiptu, smarowaliśmy się tym codziennie. Wszyscy jesteśmy poparzeni. Poparzenia mogą wynikać z bardzo niskiego filtra, to jest SPF 10. Dlatego smarowałam rodzinę 5 dni wcześniej. Kiedy dolecieliśmy do Egiptu, każdy z nas miał na sobie już 5 warstw. 5 razy 10 równa się 50. W 5 dni przeszliśmy na filtr 50. Niby data ważności jest dobra, no ale mogliście zmienić, nie? A na opakowaniu jest napisane niska ochrona. Ja byłam pewna, że to chodzi o waszych ochroniarzy, że są niskiego wzrostu, że taki po prostu obiekt z ukrycia monitorowany. Jeszcze napisaliście, że wodoodporny. Cała byłam mokra, jak dochodziłam z basenu. Tu gdzieś mam w portfelu. O! Skóra męża, z pleców, jak schodzi. Kefir mamy na promocji, to podobno pomaga na oparzenia. Ja mam teraz rodziny na białym smarować? Mój mąż jest weganinem. Weganin mocno wysmażony. Co? Co? Gdzie jest kordła? Obecnie nie mamy ani kołder, ani poduszek w sprzedaży. Gdzie moja kordła jest? Z wózka. Od września jeżdżę z Kubusiem do żłobka waszym wózkiem. Zawsze zabrałem kordłę ze sobą. Tym razem odstawiłam wózek, kordłę zostawiłam. Co mnie podkusiło? Pani jeździ sklepowym wózkiem do żłobka z dzieckiem? A z kim mam jeździć do żłobka? Z psem? Jakiś problem z tym? Płacę za wózek, 2 złote zawsze do wózka wsadzam. Ja nie jestem tym Januszem, co żeton do wózka wkłada. Nawet już zawsze zwracam wózek i przypinam pod sklepem. To też w moim interesie, żeby go nie ukradli. Może w nocy ktoś z pracowników kordłę wziął. Wątpię. Teraz mój syn będzie jechał na twardym żelastwie, bo wy nie potraficie dopilnować mi towaru. Da pani jakiś karton, to ja mu wyścielę. Powinniście lepsze wózki kupić. Po żwirze ledwo ciągną. Myjcie je kilka razy dziennie. Wiem, kto wieczorami używa wózka mojego syna? Czemu pani nie kupi swojemu dziecku wózka dziecięcego? Wózków jak psów. Pani w ogóle wie, co to jest ekologia? Śmieszne są te matki, co dziecku wózek za 5 koła kupują. U was za grosze można wypożyczyć. A mogłabym dzisiaj taki widłowy wózek pożyczyć? Zrobiłabym furorę w żłobku. Dziś pojedzie pani innym wózkiem. Pogotowie? No, to proszę nas zabawiać. Dzień dobry. No gdzie są jakieś atrakcje? Wata cukrowa, klaun? Nie rozumiem. 1 czerwca. W Nasero nie macie żadnych atrakcji na Dzień Dziecka? Przy zakupie dwóch lodów kolejne dwa są gratis. Pchi! A gdzie dmuchańce? Trampoliny? My dzisiaj byliśmy w sklepie w galerii i tam były atrakcje. Pani weźmie kukurydzę z półki i narychtuje trochę popcornu. Kolki polejcie dzieciakowi. Gosiu, bierz śmiało te gumy. Pani ci w Dzień Dziecka żałować nie będzie.
Ma pani jakiś projektor, żeby im minionki na ścianie włączyć? Da pani jakieś puszki, melona, to sobie w kręgle pogramy. Na kasie pani dzieciaka posadzi. Monitorek macie? On lubi przy komputerze. Jak to tu nie ma Minecrafta? Proszę pamiętać, że impreza nie może się odbyć bez malowania twarzy. Twarz malujemy. Dorosłym. Uprzedzam, że może się trzymać tydzień. Jedyny wzór: śliwka pod okiem. Dzień dobry, proszę się rozebrać. Słucham? Spokojnie, ja jestem normalnym klientem. Macie piżamy w promocji, chciałam zobaczyć, czy na męża wejdzie. Może pani nawet na ten swój uniform zarzucić. 5XL, mąż kawał chłopa, tak jak pani. No, moment, ale ja jestem w pracy. No więc właśnie powinna pani trochę popracować, a nie siedzieć wygodnie na tyłku na tej kasie. Pani tu weźmie. No już, prawa ręka, lewa ręka, no. Proszę pani, mam klientów, nie będę tego mierzyć. Proszę przyjść z mężem albo kupić na oko, zawsze można oddać. Pani myśli, że nie mam życia prywatnego? Że mam czas tak przychodzić co chwilę i zwracać? Proszę zatem przemyśleć zakup, ja muszę wracać do pracy. No ładnie proszę, chodź na chwilę. No niech pani będzie, tak to wygląda, może być? No, a teraz jak towar używany, zniżkę poproszę. Dzień dobry, czy ta karma jest testowana na zwierzętach? To jest karma dla psów. Przecież wiem, co mam w ręku. Ja jestem normalnym klientem. Nie rozumie pani pytania? Rozumiem bardzo dobrze i właśnie to mnie martwi. A mnie martwi, że w dzisiejszych czasach testuje się wszystko na tych biednych zwierzętach, a wy to później sprzedajecie. A pani oczekuje, żeby kto tą karmę testował? Człowiek? Ale po co te złośliwości zaraz? Ja jestem człowiekiem o wysokiej kulturze osobistej i zwierzęta traktuję z należytym szacunkiem. Urzekła mnie ta historia, ale muszę wracać do pracy. No niby tu jest napisane, że ta puszka nie zawiera mięsa. Mój burek jest weganinem. Nie zaryzykuję. Wasze warzywa mają coś pochodzenia od zwierzęcego? Wszystkie z takiego knura. Dzień dobry. Czy za pracę w państwa sklepie ekwiwalent wypłacany jest gotówką czy na konto? Dzień dobry. Chce się pan zatrudnić, tak? CV złożyć? To ja zawołam kierownika. Nie, nie. Zatrudnić nie. Pozostanę klientem. Normalnym klientem. Czyli takie pytanie z ciekawości. Pracownicy dostają pieniądze na konto. Okej, pasuje mi to. Proszę zapisać numer konta. 07 14 50. Nie rozumiem. W ostatnim miesiącu obsługiwałam się sama 17 razy na kasie samoobsługowej. Podczas kiedy kasowałam te produkty, pani chillowała bombę na zapleczu. Za każdą pracę należy się zapłata, czyż nie? 17, powiedzmy 5 minut kasowania, byłoby szybciej, ale te kasy są dziadowe, to daje 85 minut, zaokrąglimy półtorej godziny. Wyczytałam, że zarabiacie 23 zł na godzinę, półtorej, 34 zł. Proszę przelać na konto, no chyba że woli pani, żebym w tej cenie coś sobie wybrała ze sklepu. Renata Kaftan! Dzień dobry, ja po zwolnienie lekarskie dla męża. Słucham? Proszę pani, mój mąż od trzepania ma nadwyrężony nadgarstek.
Mąż trzepał raz dziennie, na własny użytek, ale jak się po okolicy rozniosło, że robi to najlepiej, to teraz sąsiedzi przychodzą i proszą, żeby on im trzepał. U nas w domu jest jedno wielkie trzepanie, męża naprawdę już ręka boli. Przepraszam, ale państwa delikatne, prywatne sprawy proszę załatwiać we własnym domu. Ale przecież to wy namawiacie do trzepania całą Polskę. Proszę rozwinąć myśl. No, aplikacja, Szejkomat. To chyba wasza jest, tak? Nie Lidlowska. Nie wiem, co panią śmieszy. Ta aplikacja doprowadziła męża do kontuzji. Być może teraz będzie musiał mieć rehabilitację. Dlatego zalecane jest trzepanie, korzystanie z szejkomatu.